Witajcie kochani w kolejnym vlogu na naszym kanale. Miał być vlog taki już jesienny, ale jeszcze nie, jeszcze następny będzie ten jesienny. Teraz będzie vlog, w którym pokażemy urodziny Gabrysi. Co prawda Gabrysia nie robiła urodzin, no ale w domu wręczyliśmy jej prezent i miała tort. I jeszcze byłam na promocji. Ja byłam w Rossmannie i akurat trafiła się promocja kosmetyków takich pielęgnacyjnych, kremów, toników różnych. Właściwie to jakaś wyprzedaż. Już od jakiegoś czasu jest w Rossmannie, ale to naprawdę trzeba trafić, bo nie we wszystkich Rossmannach są takie wyprzedażowe produkty. No a ja trafiłam na kremy i trochę tego nakupowałam, ale nie żałuję wcale, bo naprawdę ceny były super. Także to Wam pokażę i jeszcze jakieś tam urywki z tego tygodnia, a już następny vlog to będzie ten jesienny. Powiem Wam, że po prostu nie mogę się wziąć tak za sprzątanie i no właśnie udekorowanie tego mieszkanka naszego takimi dodatkami. Balkon też muszę posprzątać już, ale to już mówiłam też dawno i po prostu nie wiem, jakoś mi uciekają dni i nie mam czasu. Także zapraszam na tego vloga, życzę Wam miłego oglądania, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał.
Ojej, jaki ciężki.
Idziemy do Gabrysi z prezentami. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Gabrysia.
Gabrysia. No to
Dlaczego?
jest od Hani. Hania sama kupiła.
A ja kupiłam.
Tak?
Jeszcze wielki prezent.
Od największy od ciebie.
<laughs>
No, większy od mnie.
Przytulaś, halo.
O,
I tu też jeszcze prezent. Na razie tyle. Wszystkie nie doszły, więc będziesz musiała poczekać. Odrabia lekcję Gabrysia.
ten jest taki mały. Zostaw, co ty wyglądasz, co?
<laughs>
Lamus.
Gabrysia otworzy.
No dawaj, otwieraj. <laughs> Jestem ciekawa, co masz.
Najpierw ten od ciebie, bo pierwszy dostałem.
Hania sama kupiła?
Ojej!
Wybrała?
Co to jest? Nie wiem, ale ładne.
<laughs> Nie wiem, ale ładne, aha.
No bo ładno.
Jak to nie wiesz, co to jest?
No
To odpakuj, to może będziesz wiedzieć.
to wygląda jak klepsydra. A wiem, co to jest!
No? Hello?
Dobra, no nie strzeliłam.
Jesteś fanką, czy nie?
Tak.
Harry'ego Pottera? Chyba jednak kiepską. <laughs>
Ale nie strzeliłam co to, ale już wiem, co to jest.
No to jak się nazywa ten?
To jest... No ten...
Jak to się... Nie, jak nie medalion.
Ja wiem.
No zmieniacz czasu.
To jest... No.
O, zmieniacz czasu. Ale jak się... Talizman? Nie wiem, no. Jak na to się mówi.
A, łańcuchu.
Ale widzisz?
Będę czas zmieniać, jak dostanę złą ocenę.
W szkole. <laughs>
A to działa w obie strony?
Tak, ale ta klepsydra coś za szybko przelatuje. To taki pic na wodę. <laughs>
Ej, o bo tu się wszystko kręci.
No, tak jak w filmie. Kto miał taki zmieniacz czasu?
Hermiona.
Hermiona.
A,
Ojoj. No, ładne rzeczy. <laughs>
niespodzianka, co?
No.
Co to jest?
Bransoletka jest piękna.
Czym? Pokaż.
Ze złotym zniczem.
Aha.
Co tak cicho powiedziałeś?
Tutaj pokażemy.
No bo nie wiem, bo się wystraszyłam. No nie wiem, no.
No
Serio kupiłaś sama? Ty ile ty tam pieniędzy masz?
Widzisz, jak siostra wymyśliła?
A tu jest takie samo coś, tylko że naszyjnik.
No, czyli komplet.
No. Jeszcze coś. Insygnia śmierci. To jest naszyjnik czy bransoletka?
Oj, ostrość, chcę złapać ostrość.
Chyba naszyjnik, ale nie wiem.
O, super.
Naszyjnik.
Insygnia śmierci? Kto taki miał? Ja to się nie znam na Harrym Potterze.
To nikt tego nie miał, to jest insygnia śmierci. To jest ten, to jest,
Aha. A na co to jest? Co to za talizman? Co on daje?
Nic nie daje.
Nic nie daje?
No w sensie...
Horcrux, tak? Horcrux? Czy co to jest? Ja nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiem.
Wiesz, dobra, nie będę komentować. Wy się nie znacie.
<laughs> Fajny?
Tak.
Od Hani?
Śliczny prezent. Będę coś nosić.
No widzisz?
Tylko nie wiem, czy będę mogła do szkoły, ale spoko.
Mama.
Tak? A.
O, wow!
No, dasz wiarę?
Znalazłeś takie coś?
No.
Fajne.
Może powiesz, co to jest?
To jest takie czółko.
O, już widać. Tak, z Harrym Potterem.
No.
To ja z wami nie gram, bo ja w życiu nie zgadnę, kim jestem.
Ja też nie.
Ale chyba nawet rzeczą można być jakąś.
No, widzisz.
<laughs>
No, widzisz. No, widzisz, wszystkim można.
Widzisz, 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 wszystko widzisz.
Aha. Ulubione słodycze Gabrysi tam są jeszcze.
Zaraz tego nie będzie. Dokładnie tak.
Ulubione czy nie?
Ulubione.
<laughs>
Najlepsze.
Ile tam tego jeszcze jest tych słodyczy?
Jeszcze jest Milky Way! Zaraz będę jadła.
To wszystko?
Nie.
Bryloczek.
Byle
I z takim chwostem.
No. Jeszcze jest taki pomponik. Tak! Patrz co mam.
Jakaś nowa wersja.
Szkoda, że nie
30 czarodziejów i czegoś tam.
No, jakaś nowa.
No to.
Gra taka, nie wiem jak to wytłumaczyć.
Tak.
Karciana, no. Top Trump, czy jak to się tam nazywa? Filipuś, bo spadniesz. Nie, nie, nie rób, Filip! Filip, bo spadniesz, nie rób tak.
O!
Co ty, małpka, jesteś?
Mamo, mogę wejść tutaj, bo ty tu jesteś?
O ja, tego nie widziałam.
Gdzie możesz wyjść?
A to widziałam, ale nie.
Tu.
Możesz. Tamtędy, po drabince. Co tam było?
Kwaśna rzecz.
A, kwaśne gumy, Gabrysi ulubiony i kwaśny lizak. No i jeszcze tu jest pudło.
A to jest zagadka.
<laughs> A to nie była zagadka.
No to było widać z wierzchu coś tam.
Ciężkie?
No. Trochę jest.
Filipuś, tylko uważaj.
Ja chyba wiem już, co tam jest.
Skąd wiesz?
Podejrzewam, ale nie jestem pewna.
Mam konfetti!
O, super! Najlepszy prezent!
Oj, nie do nosa. To są pianki. To są do jedzenia?
<laughs> Nie, to zabawy.
No dobra, czyli do jedzenia.
Pokażesz?
A widziałam kiedyś ten sklep chyba.
Coś jeszcze tutaj jest.
To są malinki!
Filip!
Z tyłu.
Moje ulubione.
O, ale jaka wielka, długa pianka.
Zjem ci to.
O, Jezus, pamiętam te gumy. Wszystkie te gumy chyba. Nie, tych nie pamiętam.
Piłki tenisowe.
Piłki i to są, te też są dobre.
Tak. Arbuzy. No to ci powiem, że tu jest całe pudło żelek.
No, ale i to...
Żelków.
Żelek? To są gumy do żucia.
Tak? No może. Pianki, gumy, żelki.
Nie jadłaś? Filip, co ty mi to...
<laughs> Filip ci pomaga.
O, chodź Filip. Podzielę się z tobą, nie bój się.
A ze mną?
Tu jakie mamy?
Też się podzielę.
Oczy.
Nie jest to.
Kupiłam ci prezent, powinniśmy się podzielić.
Marchewki.
Wysypałam.
Pewnie, że się podzieli, bo z każdego rodzaju jest po kilka.
Wysypałam.
Ojej.
No trudno.
Jaki... O, wow.
Co to jest wąż jakiś?
No, coś tam na pewno.
Zwierzątko to nie jest.
No, to są żelki świata różne. Powiem ci, że... O, jakie węże długie.
To jest najwięcej.
Fajny ten sklepik. Nie żadna reklama, nie żadna współpraca, ale jeżeli szukacie pysznych żelków, to Sweet Factory Store.
A ja widziałam, właśnie widziałam taki sklep, że tam chyba można pójść do takiego sklepu i stworzyć taki...
Tak, tak, mają jakiś sklep stacjonarny, ale ja go nie widziałam. Tu jakieś długie delfiny tu są.
Ale pachnie. No?
Jakieś wielkie kole.
No, takie ogromne.
Matko, czy wy to widzicie? Jakie duże Coca-Cole są?
Czy mogę...
Ej.
O! Te nie wiem.
Tu jakieś kwaśne chyba.
Tu nie wiem, czy...
Cała paczka kwaśnych żelków.
Te to nie wiem, czy będę przypadać, bo to są chyba z cukrem, a ja nie wiem, czy takie lubię. Ale zobaczymy.
A tak, to będą słodkie, ale dobre cytrynki.
Oj, co to jest?
Buziki, takie ten.
A może też są kwaśne? Nie wiem.
Czy to jest robal?
Co to jest?
Nie wiem, pokaż.
To będzie pająk.
Wygląda jak jakiś robak. To są chyba te robaki.
Nie, nie wiem co to.
A ja mogę zobaczyć?
Chyba robaków nie zamawiałam.
Skorpion jakiś.
I już?
Chyba tak.
Teraz najlepszy prezent.
Nie, nie rozsypujcie tego, please. To znaczy możecie, ale jak będziecie coś zamiatać tutaj później.
To nie.
I tak się już rozsypało.
No, na resztę prezentów musisz poczekać.
A gdzie tort? Nie ma tortu? A jak to tak? No dobra, mam żel. To zamiast tortu.
Wszystko byś chciała.
To...
I sushi, i tort, i prezenty, i co jeszcze?
Żelki. I imprezę.
I imprezę, a no właśnie. <laughs> Fajne konfetti?
Filip.
Do czegoś nam się na pewno przyda, prawda, Gabi?
Filip.
Nie wysypuj. Ty będziesz miatał.
Do pakowania prezentów.
I wysypał.
Ty zamiatasz.
No, jakoś nie widzę tej radości.
Nie.
Jak to nie widzisz?
No nie.
No jest radość.
Fajne prezenty.
Żelki.
A pokaż jeszcze od koleżanek prezenty.
To ma radość największą.
W szkole Gabrysia dostała, bo jeszcze imprezy urodzinowej nie było.
Nie robi. Dostałam czekoladę, ale już połowy nie mam.
Odlatujemy!
Biała?
My lecimy w
Nie.
Nie.
kosmos!
Oreo.
A, Oreo.
Razem z Filipem polecieliśmy w kosmos!
Kolorowanka.
Ej, Hania!
W sensie, to nie jest kolorowanka, tylko to są takie papiery do wyklejania.
A, ładne.
O, pokaż co to.
Tu nie, to jest ołówek, a długopis mam już w piórniku, ale jest prawie identyczny ten długopis.
Pokaż.
Wiesz?
Wow, jakieś liście, no takie, co lubisz.
No.
No faktycznie.
O, tu jest moje... To taśmy ozdobne.
Wszystko. Aha. No bardzo fajne, takie kreatywne rzeczy do ozdabiania. Gdzie ja ci to mam wszystko na biurku?
Różyczkę jakąś, czy tam kwiatka, nie wiem co to jest.
O, ręcznie robiony kwiatuszek.
Tak, właśnie teraz ręcznie robią. Tu jest taka meksykanka, ale to jest taki wisiorek. Tylko nie wiem, czy nie...
Nie.
Tak.
A nie Meksykanka?
Tu jest jakąś... No, meksykanka, ale tu jest taki wisiorek meksykanka.
Aha, że... A ja myślałam, że to trzeba zaplątać, a po prostu o to zawiązać.
Coś jest?
Nie, bo za małe by było na rękę.
Coś jeszcze tam jest?
Faktycznie taki wisiorek.
No, jeszcze coś jest. I jeszcze też wisiorek, tak, w sensie wisiorek.
Oj, oj.
No, też takie coś. Ponik.
Pomponik. Ja też kiedyś robiłam pomponiki z wełny. Śliczne. Bardzo ładne.
No.
<laughs>
Mi się podobają strasznie.
Ła, Filip, co ty zrobiłeś?
Podobają mi się słodycze.
Wszystko chyba ci się podoba. Hello.
Wszystko mi się podoba. Ale słodycze najbardziej.
No nie.
Aha.
Ach, dzięki.
A to jedzenie.
Aha, ni prezencik.
Wszystko jest fajne.
No właśnie.
Au! Ała.
Ej, bo moje... Ty, wstawaj, bo rzeczy mi znajdziesz.
A!
To wyłączam.
Au.
Żeby nikt nie widział, że wszystko naraz zjesz.
Tak.
Gabrysia i wszyscy inni, zapraszam na kolejną niespodziankę.
A jednak
<laughs> O, tort, bałaganie. Idziemy.
No jeju. Jeju, jak wielki ten tort.
Taki torcik.
Mój ulubiony owoc <laughs> tutaj jest. Mamo, mój ulubiony owoc, kiwi.
No to teraz życzenie. Tak?
Twój ulubiony owoc to kiwi?
Winogronka.
100 lat już śpiewaliśmy, no to teraz...
Mamo, winogronka.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Mamo, winogronka. Mamo, mamo, są winogronka i
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz,
jagody.
Niech żyje, żyje nam.
No,
Niech żyje.
niech żyje nam. <laughs> Super.
Spadło z wrażenia.
Dajcie łapkę w górę dla tego mojego śpiewu pięknego.
O, jest dala włosy.
Nie spal ich.
Mam takie długie i razem na krótkie. Myślę życzenia.
No. Brawo! Udało się wszystkie zdmuchnąć. Pięknie. <laughs> Zobaczcie, porzeczki są.
Mój ulubiony owoc agres tu są.
To nie są porzeczki.
Agres.
Nie ma agrestu.
nie.
Znaczy nie agres, tylko
A nie, są porzeczki.
Mamo, mamo,
nie agres, tylko tak,
Granat.
mamo, pysznie wygląda ten tort.
o to chodziło.
No, bo Gabrysia lubi też granata bardzo, prawda?
A został wam granat?
No na pewno został. Zobacz, jak tata mało go tu dał.
O, to będziemy dzisiaj jeść, Gabi.
Mamo,
Ja ci pomogę też, Gabi.
Co, Filipuś?
Wszystko dzisiaj robimy.
mamo, ja lubię tą wanilię.
Nie miałam czasu. <laughs> Nie miałam czasu ogarnąć stołu, wybaczcie. <laughs>
Tata, wiesz co Filip zrobił?
Dobry tort, Filip. I Dawid też szaleje.
To dobre.
Dobry? Spróbowałeś już?
Dobry tort.
Ja to leżałam na podłodze, Gabi, jak ty może.
Hej!
Ej, to nie jest jeszcze.
Podjadaj! Nie podjadaj!
Ty podjadaczu.
Tata przyniesie nóż i pokroi.
Filip, ty podjadaczu jeden.
Gabrysia, ale bałagan macie w tym pokoju. Reszta prezentu twojego urodzinowego dotarła w końcu.
Dziękuję.
Proszę! Nie wiesz, co tam jest?
Oja.
A się cieszysz? <laughs>
Jeszcze Filipkowi muszę podziękować zaraz.
Chciałeś?
No, co to jest?
Poduszka na gimnastykę.
Ładna? Bardzo ładna, nie?
Kolor myśli. A to? Bo nie wiem, które to które.
Pokrowiec jest na przybory i pokrowiec na strój.
Aha. No.
Nie?
Jeszcze tam coś jest. Co ty?
Co to jest?
Czy to są... Tak jest!
<laughs>
Dzięki.
Co to jest?
Może powiesz?
To są cienkopisy kolorowe.
No, do tych kolorowanek będziesz miała i nie tylko. Ile tych kolorów? 50!
Serio?
Serio?
To już
Serio, serio? No, to już wszystkie prezenty, które miały dojść. Łącznie z tamtymi to chyba sporo. O, one są pod spodem chyba jeszcze, bo nie może...
To przecież to nie są
W takim metalowym pudełeczku, fajne. No. Pastelowe też chyba są. Ten jest pastelowy, ten pastelowy.
Te są neonowe. Te są...
Tak pomieszane są.
Nie są pomieszane. Właśnie są tutaj neonowe, tu szarawe, tu brązowe, tu zielone.
Ale nie, ten jest pastelowy taki, ten cielisty. Tu jest... No nie wiem. Zobacz, czy masz te same co Hania. Ciekawa jestem właśnie.
Ale Hania ma inne mniej.
Wiem, ona ma malutkie, ale zastanawiam się, czy masz te same kolory też tutaj, czy są. Bo to chyba największy zestaw tych cienkopisów.
No ja nie wiem, jakie Hania ma.
No, tak się prezentuje ten futerał, pokrowiec na strój. I zaraz otworzymy jeszcze ten na przybory. Fajny, nie? No co? To jest ten pokrowiec na przybory. Fajny, bo ma dużo kieszonek. Znaczy wszystkie takie mają. A z tyłu? Motylki, takie kwiatuszki ładne, kolorowe. Fajny, nie? Podoba ci się?
Ale i tak.
Różne wzory były. W końcu nie będzie tachania worków i toreb, nie? <laughs> Wszystko w jednym. Radość. Okej. I to są te moje zakupy z Rossmanna. Zobaczcie, szczoteczka dla Filipka za 5 zł z timerem, z Tomkiem i przyjacielem. <laughs> Tomkiem i przyjaciółmi. Taka fajna szczoteczka za 5 zł. No i większość tych kremów właśnie za 5 zł. 4 były za 10, być może ten, ten, ten i ten. Kremy mają ważność do większość tych kosmetyków do 2023, na przykład do października, do maja, więc mam 2 lata na wykorzystanie tego. To uważam, że spokojnie dam radę.
Także jestem zadowolona, nie wydałam pieniędzy bez sensu, bo ktoś mówi, po co mi tyle kremów, ale no jak mają taką ważność, to myślę, że super, naprawdę je wykorzystam i mi się przydadzą. Także jestem zadowolona, że taka promocja. Nie we wszystkich Rossmannach ona jest, bo ja to widziałam tylko w jednym i przez przypadek wcale nie weszłam po kremy, ale jak zobaczyłam, to mówię fajnie, <laughs> przyda się. I tak było jeszcze trochę innych, ale już też nie brałam wszystkich, tak, jakie tam były. No także to te kosmetyki możecie zobaczyć, czy u Was w Rossmannie są. Do cery wrażliwej, do skóry suchej. Jeden jest męski tutaj, tutaj jest jakiś z kwasem hialuronowym. No, a firmy, tak jak widzicie, AA, Tołpa, Liren, Dermika, Perfecta. Chyba większość polskich, nie wiem jak Dermika. No i tyle. Filipuś, jaki film oglądasz?
O Indominusie.
Ale jaki tytuł filmu jest? Jurassic World chyba.
Jurassic World.
Przykrył się kocykiem, wziął swoje dinozaury i ogląda słodziak. Wiem, że to nie jest film dla takich dzieci, nawet jest tu napisane od 12 lat.
Jeśli zbliży się zbyt
No ale pod naszym nadzorem ogląda.
Ogłaszam alarm. Odłóż słuchawkę. Jak szybko biegają?
I w dzisiejszym vlogu to już tyle. <clears throat> Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję też, że nie chorujecie. My odpukać na razie się trzymamy jakoś. I mam nadzieję, że już tak zostanie. Także dla wszystkich jakby co życzymy dużo zdrówka i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!